O, tak wygląda szklarnia po wichurze. Bardzo dobrze to wygląda. Szkoda, że nie stoi tu, gdzie stała, bo stała troszkę wyżej. Była przykręcona do fundamentu betonowego. No ale cóż. Tak jakby ją po prostu oderwało i pofrunęła sobie w świat. Dobrze, że tylko tu doleciała. Bardzo dobra robota. Teraz mogę z czystym sumieniem polecić takie szklarnie. To jest bardzo dobra inwestycja pieniędzy. O, i czasu. 2 dni, pamiętam, trwało, zanim ja to poskręcałem wszystko. Dobrze, że jest to z aluminium zrobione, to teraz bez problemu będę mógł to wywieźć na złom, tylko muszę te poliwęglany muszę jakoś powyciągać. O, tu się bardzo dobrze trzyma, bo tu już przykręciłem go na śrubę. Rewelacja. Rewelacja.